Ale są tacy raperzy, którzy chwalą się, że wyprzedali cały Stadion Narodowy, a ty też może nie wyprzedałeś Stadionu Narodowego, ale na nim grałeś.
No mało tego, podczas Światowych Dni Młodzieży dla miliona ludzi.
Jakie to uczucie? Bo ja, ja widziałem fragmencik na YouTubie, więc jest to pewna ekscytacja, coś takiego.
Nie, wiesz, ja mam do tego zupełnie inne podejście, no bo ja ksiądz, wiesz.
A co by było, gdyby jutro zadzwonił do ciebie Tytus z Asfalt Records i powiedział: Kuba, dwie płyty, trzy trasy koncertowe, rzucaj wszystko, jedziemy w Polskę. Czyli jeżeli zadam pytanie, co robi ksiądz z hajsem z YouTube'a, to nie będzie miało ono sensu.
Nie.
Czekamy na naszego gościa, najlepszego księdza wśród raperów, albo na odwrót. Ksiądz Jakub Bartczak jest już z nami. Szczęść Boże, siema.
Witam, szczęść Boże, siema.
Ładną macie tutaj okolicę, fajna parafia.
Dziękuję bardzo, Bóg zapłać.
Internet huczy, czeka na twoje, twój kawałek po Hot szesnaście Challenge, bo obiecałeś, jeżeli pyknie milion, to powstanie kawałek. I co z tym będzie?
Chętnie odpowiem na to pytanie, ale choć najpierw pykniemy w fifkę i będzie wszystko git.
Okej, pograne, pogadane.
<laughs>
Czy to dla ciebie nowość, granie w FIFA dzisiaj?
Nie, generalnie kiedyś byłem kozakiem w FIFA, później trochę zarzuciłem temat, jak poszedłem do seminarium i odkąd jestem księdzem, też tak za bardzo nie mam czasu, ale czasami, no pewnie.
Ale grałeś. Wychowałeś się w centrum Wrocławia, rozmawialiśmy przed naszym nagraniem, prawda? Czyli tak jakby kibicowanie, piłkę, blokowiska, czy kamienice bardziej. Jak to dzieciństwo swoje wspominasz?
No osiedle, boisko przy osiedlu yy, i, no i piłka nożna, wiadomo, jeden z elementów mojego dzieciństwa.
Oporowska, Śląsk Wrocław?
Między innymi.
Powiedz mi, Kubo, czy jesteś najlepszym raperem wśród księży, czy najlepszym księdzem wśród raperów?
Yy, mam nadzieję, że jestem najlepszym księdzem wśród raperów, bo nie chcę... Może, że są jacyś raperzy, ja nie znam i wiesz, nie chcę się uznawać za jakiegoś, e, jakiegoś jedynego mistrza i...
Specjalista, tak. No ale jesteś już dwadzieścia lat.
Aczkolwiek kozacko rapuję, no. Ale księdzem jestem, no to jestem...
Czyli yy, nie ma skromności. Mówisz to, nie, że tak powiem.
E, flow mam wyrobione, na religii sobie wyrobiłem. Wiesz, darłem się do uczniów w Gimbie kiedyś i teraz mam chrypę taką, że...
Właśnie, yy, czy gdybyś nie był księdzem, byłbyś raperem z etatu?
Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że...
My, myślałeś kiedyś na ten temat? Co by było, gdyby?
E, to znaczy, mój świętej pamięci brat miał wielką zajawkę do rapu. W pewnym momencie życia mi się wydaje, że mi było bliżej do tego, żeby zostać raperem. E, I bardzo dużo, i uczestniczyłem w tej subkulturze, jeździłem na koncerty, a ministrantem nigdy nie byłem. E, aczkolwiek ja jestem taki, że mi ciężko wejść w jakiekolwiek środowisko.
O, pierwszy strzał, ksiądz Jakub Bartczak, szósta minuta, jak...
Aj! No bywam takim nonkonformistą, dlatego też nigdy nie byłem w pełni hip-hopowcem. Jak pierwsze szerokie spodnie, to brat mówił, szanuj człowieku subkulturę i dlatego miałem szerokie spodnie. E, ale tak, żebym się jakoś mega w to wkręcał, to.
A powiedz mi, kto jest twoim odbiorcą tak naprawdę? Czy ty, czy odbiorcą twoich płyt są powiedzmy ludzie religijni, czy środowisko hip-hopowe, czy może jedno nie wyklucza drugiego?
E, jedno nie wyklucza drugiego. Aj. Jedno nie wyklucza drugiego, e, ale po komentarzach w internecie stwierdzam, że wielu ludzi, którzy nie za bardzo mają coś wspólnego z Kościołem, bo e, gdzieś tam mi piszą, że sobie przypomnieli o Panu Bogu. E, jakby moja muzyka jest związana z tym, że się chcę chwalić tym, co najcenniejsze w moim życiu, czyli swoją wiarą.
Oho, ksiądz Jakub Bartczak jeden do zera.
jeden zero! <laughs> Ale ładnie!
<laughs> Ja...
Ale ładnie to rozklepałem!
Zobaczmy jeszcze powtórkę, jak to było? Uwolniłeś się, bez spalonego.
Patrz, i spalonego nie ma.
Nie, bez spalonego, udało się to.
Ale powiem ci szczerze, że naprawdę, może w ostatnie, ostatnich pięciu latach grałem trzy razy.
Mam znajomych, którzy potrafią wrzucić na fejsie, na wallu e, twój numer i napisać, gdyby ta kościół to taki był, to ja bym do niego chodził. Ja traktuję to jako wymówkę. Ty jak to traktujesz?
Ja też, jako niezrozumienie tego, po co się w ogóle chodzi do kościoła. Znaczy mi się wydaje, że ludzie piszą tak, bo na pierwszą jakąś taką relację z Panem Bogiem, z kościołem, to jest dosyć przyswajalne. Ale no, jak jest się człowiekiem naprawdę wierzącym, jakby z jakąś relacją z Panem Bogiem, to człowiek ma świadomość, że
Kurczę, prawie druga raz.
człowiek ma świadomość, że no, ta duchowość jest czymś o wiele głębszym niż hip-hop. I po to się chodzi do kościoła, żeby się nakarmić Panem Bogiem. Ja, ja jakby od początku zdaję sobie sprawę, że to jest tylko i wyłącznie zajawka e, wiary. Że no nie jest to istota wiary, ten rap.
A czy przy, przychodziły do ciebie takie osoby, mówiąc Kuba, Jakubie, pomogłeś mi.
E, tak.
Jak ty na to reagujesz, jak to traktujesz?
E, no bardzo się cieszę, że w ogóle chcą rozmawiać z księdzem. Teraz wielu ludzi jakby nie dochodzi do księdza, do kościoła i żyją w jakichś takich stereotypach. I mi się wydaje, że ten, e, ta forma ewangelizacji też łamie takie stereotypy.
Ale są tacy raperzy, którzy chwalą się, że wyprzedali cały Stadion Narodowy, a ty też może nie wyprzedałeś Stadionu Narodowego, ale na nim grałeś.
No mało tego, podczas Światowych Dni Młodzieży dla miliona ludzi.
Jakie to uczucie? Bo ja, ja widziałem fragmencik na YouTubie, więc jest to pewna ekscytacja, coś takiego.
Nie, wiesz, ja mam do tego zupełnie inne podejście, no bo ja ksiądz, wiesz.
A co by było, gdyby jutro zadzwonił do ciebie Tytus z Asfalt Records i powiedział: Kuba, dwie płyty, trzy trasy koncertowe, rzucaj wszystko, jedziemy w Polskę?
No co ty, nie ma szans. Do mnie, ja mam kolegów ze Step Records, Kub, pozdrawiam braci.
E, ale no ja, ja jestem ksiądz, oni wiedzą. Zresztą oni mnie też tak traktują jako księdza.
Właśnie chciałem cię zapytać, jak cię traktuje środowisko hip-hopowe? Czy jako księdza ciekawostkę, czy jako poważnego gracza?
Jako księdza. Nie, nie, żaden gracz. Ja jestem księdzem, nawet też od początku moi koledzy na podwórku mówili mi, w których godzinach do nich przychodzić, a kiedy iść do domu.
<laughs>
E, ja już mam ten etap za sobą od dwudziestu lat prawie, od piętnastu. Mi w ogóle nie zależy, żeby być raperem i tak dalej. Aj!
Kurczę. Troszeczkę...
No, zacięty mecz.
Nie, jest, znaczy zacięty. <laughs> Ja bym tego zaciętym nie nazwał. Bo tu ksiądz troszeczkę ciśnie mnie.
Moi zaraz osłabną kondycyjnie.
Ksiądz mnie ciśnie. Masz taki kawałek, lubię być księdzem, prawda?
No tak.
E, i, I co drugi komentarz na YouTubie, kurczę blade, brzmi jak Kękę, prawda?
No tak, słyszałem.
Słyszałeś to na pewno.
A przyznam się szczerze, że w ogóle to nie było dla mnie inspiracją, bo ja się jaram w ostatnim czasie rapem francuskim.
E,
I jakby ktoś z tych ludzi poszukał głębiej w rap francuski, w afrotrapy, to by wiedział, gdzie inspiracja.
o co chodzi?
Tak.
A czy miałeś jakiś sygnał zwrotny od Kękę w, ty, w tym temacie? Nie miałeś.
Nie, nie. Nie, bo myślę, że on podobnie jak ja do tego podchodzi. Zresztą on jest raperem, jesteśmy jakby trochę z różnych dwóch światów.
Czyli jeżeli zadam pytanie, co robi ksiądz z hajsem z YouTube'a, to nie będzie miało ono sensu.
Nie, staram się nagrywać kolejne rzeczy, bo to, żeby moje nagrywki były na poziomie, to też, no, jakby otaczają mnie ludzie, którzy nie... O, dwa zero!
Ajajaj, dwa zero, trzydziesta piąta minuta meczu.
Ota... E, otaczają mnie ludzie, którzy, no, są jakby z tego świata, tak więc to byłoby nie fair, gdybym, nie wiem, za walutę watykańską mógł zapłać, nagrywał klipony czy cokolwiek. Dlatego też muszę, jakkolwiek jestem luzakiem pod względem życiowym, to, to ogarniam.
Widać teraz, jak ładnie zbiógł rywala i zrobił sobie trochę miejsca do strzału. Czasami właśnie takimi pojedynków.
Wspomnieliśmy o hajsie z YouTube'a, a jak się robi milion wyświetleń na YouTubie?
I słusznie, to nie był moim zdaniem faul na czerwoną kartkę.
Yy, ku mojemu rozczarowaniu wcale te najfajniejsze moje rzeczy nie mają najwięcej wyświetleń.
Te, które ty uważasz, że są najfajniejsze.
No tak, bo do niektórych kawałków mega się przyłożyłem i są fajne, a tamte Hot szesnaście to ja tak bardzo rapowsko do tego podszedłem, wszystko jest na żywo nagrywane.
Słabo wyszli z bloków, ale wciąż pozostają w grze.
Tu pozdrawiam Jota, mojego bliskiego kolegę, który w ogóle jest prawilnym hip-hopowcem.
Nadal są w kontakcie z rywalem. Zobaczymy, czy wynik utrzyma się do przerwy i czy po zmianie stron coś się ruszy w grze Liverpoolu.
No i bez ściemy musiało być wszystko na żywo nagrywane.
Hot szesnaście Challenge dwa. Ostatnio pojawił się artykuł, że, że tak powiem, wywołali cię do tablicy, że obiecałeś nagrać numer, jeżeli osiągnie ponad milion wyświetleń, a milion już pękł, więc co ty na to?
No już nagrałem.
Już nagrałeś. I kiedy on się pojawi?
E, pojawi się jesienią wraz z moją płytą. Zamierzam już dokończyć i czwartą płytę nagrać.
Ta płyta we wrześniu.
A już właściwie kończę nagrywkę, sorry.
Luis Suarez dziś jest tu królem.
Czyli e, kawałek, rozwinięcie kawałka z Hot szesnaście Challenge dwa e, na płycie, która we wrześniu.
Rządzi niepodzielnie. Doskonały występ w jego wykonaniu. To prawda, gra dziś wyśmienicie. Rywale zostawiają mu jednak
Tak, tak jest.
Czy płyta jest już skończona, czy jeszcze ją szlifujesz?
dużo swobody, co widać choćby na pokazywanej właśnie przez realizatora grafice.
E, no, jeszcze szlifuję, ale już właściwie jest już dokończona. Ja generalnie też nigdy nie mam pewności, czy nagram, bo to wszystko jest łaska od Pana Boga.
Szuka gry, pokazuje się do podań i do tego ma ciąg na bramkę, co widać z kolei na liście strzelców.
W jakim stylu będzie twoja płyta nowa?
Gomez.
No właśnie mocno takim tanecznym, afrotrapowym.
Andrew Robertson.
Jak dwadzieścia lat temu nagrywałem rapy z moim bratem, to już wtedy taka była. Byliśmy e, bardzo zainspirowani całą ekipą Native Tongues, Tribe Called Quest i to był też taki melodyjny hip-hop, gdzie wtedy wszyscy bardzo gangstersko, ulicznie starali się zipów naśladować.
Mane. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
To my już te dwadzieścia lat temu takie robiliśmy hip-hop dla ludzi.
Lionel Messi.
A polski rap w którą stronę poszedł twoim zdaniem? Jak oceniasz to, co dzieje się teraz na scenie?
Antoine Griezmann.
Popowy.
Ależ okazja Griezmanna!
trzy zero!
trzy zero.
Bramka dla Barcelony!
<laughs> No,
Szanowni Państwo, ja się wyprowadzam.
wiesz, jak e, chciałeś do mnie przyjechać pograć w FIFA, aż mi się głupio zrobiło, sobie pomyślałem, że może powinienem zacząć grać, że to jest jakoś faux pas.
Przyznaj się, ćwiczyłeś. Ćwiczyłeś, przygotowywałeś się długo.
Nie, nie, zupełnie, na serio.
Wspaniale gra, proszę Państwa.
Kurczę, trzy zero, popierała, jeszcze pierwsza połowa się nie skończyła.
Ma na koncie już dwa trafienia.
To będzie ciekawe widowisko.
Czy będzie hat-trick? Zobaczymy.
Ej, serio? Ty grasz na sto procent, czy...
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
Nie no, rozmawiam jeszcze z tobą, muszę się skupić na kilku rzeczach. A kończąc o polskim rapie, pop? Nie rap?
Liverpool teraz atakuje.
Nie, ja, ja w ogóle się jaram, że ta subkultura tyle lat i to wszystko jakby trwa i też ma jakiś e, swój odpowiednik na te czasy, że nie jest to powielane, co, co było te dwadzieścia lat temu, kiedy ja chodziłem do szkoły średniej, ale jest to cały czas coś nowego, świeżego.
Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Messi. Antoine Griezmann.
No to jest fajne.
Groźnie, ale
Że w ogóle
Ale jesteś... Ol...
stopik na czas.
jest ten hip-hop tyle lat.
Tak, nie, nie zniknął, ale jesteś oldschoolowcem czy newschoolowcem?
No ja jestem oldschoolowcem, bo jakby stamtąd, jakkolwiek bym się ciskał, żeby być newschoolowcem, czy nawet bity mam od młodych ludzi i w nowym stylu, to ja po prostu z racji i daty urodzenia jestem oldschoolowcem.
Wijnaldum. Roberto Firmino. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
I to, że też rapuję od dwudziestu lat.
Ale więc... Ale więcej tego new schoolu teraz jest.
Mane.
Ja czasem nie nadążam za polskim rapem w tym, co się w nim dzieje.
No pewnie
Lubię
Niepotrzebna strata
tak.
na Spotify odpalić jednak rap klasyki, taką playlistę i od razu tak trochę czuję się bardziej jak w domu.
Liverpoolu.
No,
Trochę jest mi, mi przynajmniej to obce, mimo że jest wiele kawałków, którymi się jaram, ale jednak ten klasyczny rap jest taki, taki mój po prostu.
Dobra interwencja i przerwanie akcji. Rywale stosują skuteczny pressing.
A jak odbiera ciebie twoja branża?
Po przerwie zaczynają The Reds.
Chodzi mi o Kościół katolicki. Czy, czy z księżmi masz pod górkę, czy z górki?
bardzo pozytywnie. Eee, z księżmi mam e, z górki.
Piłka nie dotarła do adresata i rywale prowadzą piłkę do gry zza linii bocznej.
Z księżmi mam z górki, gorzej mam z tymi, którzy są daleko od kościoła.
E, się cisną czasami, jak to, że ksiądz rapuje? A ja dwadzieścia lat rapowałem, jest mi bardzo przykro i pochodzę z tego środowiska.
Ale wytłumacz mi,
I nieraz niektórzy się dziwią i, ja, i się pytają, czy cię ktoś z kościoła nie krytykuje. Nikt. Bo no, ja jestem ksiądz w stu procentach, człowiek wierzący.
bo jakoś nie, nie mogę do końca zrozumieć, co jest złego w tym, że ksiądz może robić muzykę.
No wiesz, niektórzy, no niektórzy po prostu się dziwią i to bardziej ci właśnie spoza kościoła, zauważyłem.
A czy nagrałbyś kawałek ekumeniczny z kimś innej wiary?
Pewnie. No, no nawet będę miał na nowej płycie.
Myślałeś o tym kiedyś? Kurczę, czyli wymyśliłem, sam na to wpadłem, coś na co ty już wpadłeś.
Nie, ja zupełnie spontanicznie, bo poznałem takiego Bożego, wierzącego człowieka, a później się skapnąłem, że on e, jest z innej wspólnoty, ale mamy dużo wspólnych cech.
Messi z piłką przy nodze i bramkarz górą.
I o czym będzie, o
Jesteśmy ludźmi modlitwy.
Jaki jest twój komentarz do występu Messiego do przerwy?
czym będzie mówić ten kawałek?
E, o tym, że w wierze trzeba być radykalnym. Tu kiedyś w ogóle się zastanawiałem, bo już no, byłem człowiekiem wierzącym właściwie zawsze, no ale jak już mówię, nie było mnie stać na to, żeby żyć wiarą. No i w ogóle nie, nie znałem za bardzo takiego kościoła instytucjonalnego, ale lubiłem się modlić, rozmawiać sobie z Bogiem. Nawet za bardzo nie wierzyłem w Kościół, tylko w Boga. I e, mój brat zginął w wypadku. No i, e, no i to było takie moje dno duchowe. W sensie, że sobie uświadomiłem, że te różne rzeczywistości w moim życiu raz są, może ich nie być. I tak naprawdę nie są dla mnie kwestiami życia a śmierci, a wiara no stała się czymś takim w moim życiu.
A ciężko było się od tego dna odbić?
Bardzo ciężko. Właściwie cały czas w moim sercu jest gdzieś no taki, może nie żal, jakaś pretensja, ale ktoś, kto stracił bliską osobę, no to pewnie wie, o czym mówię.
Czy nie pogodziłeś się do końca z tym?
Z tym się nie da pogodzić, zrozumieć, wiesz, ze śmiercią bliskiej osoby.
Salah stracił piłkę.
Wiara pomaga?
No tak.
Ale to jest fajne, to ludzie uważam, że pozytywnie to odbiorą.
To już... Nie, no pewnie. A co to przed kościołem, to my tu i ognicha robimy.
No właśnie wiem i klipy przecież ten...
Wszystko, no.
To jest fajne, to tak jak...
Wiesz, dziwnie. Ojej, sorry stary, żebym ci nie musiał. Nie, no to...
Spokojnie.
No. Miło mi. Dzięki.